Światło, które nie tylko rozjaśnia przestrzeń, ale ją definiuje. Prisma to kolekcja lamp, w której technologia spotyka się z kunsztem formy. Ryflowane szkło odbija światło z wyjątkową subtelnością, tworząc efekt głębi i ruchu. To propozycja dla tych, którzy szukają oświetlenia, które nie wtapia się w tło, ale staje się jego częścią. Modułowa konstrukcja pozwala tworzyć kompozycje idealnie dopasowane do kontekstu wnętrza. Poziomo, pionowo, nieregularnie, tak jak potrzebujesz. Z pomocą specjalnych złączek możesz budować różnorodne układy. Proste linie, siatki, rozgałęzienia lub dynamiczne formy przestrzenne. Każdy wariant Prisma oferuje możliwość wyboru barwy światła. Od ciepłej przez neutralną aż po zimną. Kolorystyka lamp może być dostosowana do estetyki wnętrza, od klasycznej czerni i bieli po indywidualne kolory z palety R A L. Dla wysokich przestrzeni, antresoli, lobby, nowoczesnych apartamentów i projektów, w których każdy detal ma znaczenie. Prisma daje swobodę. Prisma daje charakter. To więcej niż światło. To system, który możesz zaprojektować po swojemu.